Wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin drugich, koronawirusie, no. Ty harkany na plemniku, no. Życzę ci, żeby ci no ruchali w dupę, w cipę przez dwóch goblinów, że ja pierdolę. Jebać mi kurwa koronawirus, ty harkany na plemniku, jebana szmato kurwa piezo, ty zje, pie pierdolony. Niedojebany lamusie kurwa, chuju pierdolony, no. Ja ci kurwa harkany na plemniku tego nie daruję, no szmato kurwa. I wypierdalaj z Polski. Nie pojawiaj się więcej, ty harkany na plemniku, kurwo. Szmato jebana pierdolona pizdo kurwo, no. Ty harkany na plemniku zakaziłeś nam dzisiaj dwanaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt trzy no, osób, no. Ty skurwysyn jebany harkany na plemniku, nie daruję ci tego, kurwo. I zabijesz nam dwieście sześć osób, no. Ty szmato jebana, jebany, ty harkany na plemniku. Całe szczęście, że no pokonaj ciebie, no koronawirus, ty harkany na plemniku. Wyleczyło się od ciebie, no czternaście tysięcy pięćset dwadzieścia osób, no. Ty harkany na plemniku. W całej Polsce, ty harkany na plemniku, zakaziłeś nam już pięć milionów siedemset dwadzieścia jeden tysięcy trzysta szesnaście osób, ty skurwysyn jebany pierdolony harkany na plemniku. Jebany chuj nie ty kurwo. W Polsce nam zabiłeś całe już sto dwanaście tysięcy trzysta trzydzieści sześć, no ty skurwysyn jebany pierdolony ocharkany plemniku, nie daruję ci tego, szmato jebana pierdolona pisto kurwo, chuju nie ty kurwa no. Całe szczęście, że w całej Polsce wyzdrowiało od ciebie ty ocharkany na plemniku, no pięć milionów sto dziesięć tysięcy siedemnaście osób, no ty skurwysyn jebany pierdolony chuju nie ty kurwo, jebać ciebie kurwa koronawirus, no. Najlepiej to twoim zadaniem jest no zabić Putina, chuja niemytego kurwa. Bo ten skurwysyn jebany Putin zrobił wojnę na Ukrainie, dlatego ty koronawirusie ocharkany plemniku zabij Putina, chuja niemytego. Putin to jest skurwysyn jebany pierdolony chuj. Jebać Putina, kurwę i skurwysyna, jebać Putina, co znów wojnę zaczyna, jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Dlatego mówię, ty koronawirusie zabij Putina, tak będzie najlepiej, no kurwa. Bo on jest jebanym pierdolonym skurwysynem, jebanym pierdolonym chujem niemytym, że ja pierdolę. Dlatego mówię ci koronawirusie, no zabij tego chuja jebanego, żeby go na świecie nie było. Bo ten skurwysyn jest psychopatą pierdolniętym na, na mózg, że ja pierdolę. Zabij korona, zabij no Putina koronawirusie, ty harkan na plemniku. Jebać ciebie koronawirusie, ty chuj jebany kurwo. Ja ci kurwa za to wszystko nie daruję i wypierdalaj z Polski. Nie chcę więcej, wie, nie chcę cię więc widzieć w Polsce, ty szmato jebana pierdol kurwo. Najlepiej to wymorduj no całą Rosję. Tak będzie najlepiej no.
Tak będzie najlepiej, kurwa. No, ten skurwysyn Putin jest takim jebanym chujem niemytym, że ja pierdolę. Dlatego mówię, jebać Putina i ciebie jebać koronawirusie, chuju niemyty, kurwo. Chuju, jebać ciebie koronawirusie, szmato jebana, pierdolona pizdo, kurwo.